Donald Tusk będzie musiał zmierzyć się z problemami w swojej politycznej karierze. Krzysztof Jackowski właśnie podzielił się wizją przyszłości Unii Europejskiej i okazuje się, że nie wygląda ona zbyt entuzjastycznie. Donald Tusk w 2019 roku będzie musiał pożegnać kryzys wizerunkowy po Brexicie. Ważnym zdaje się również uregulowanie wszystkich spraw związanych z funkcjonowaniem organu. W ocenie polskiego jasnowidza polityk będzie musiał się przygotować na trudny moment. Czy uda mu się ocalić stanowisko? Co Krzysztof Jackowski powiedział o Unii Europejskiej? Donald Tusk i jego przyszłość są dość niepokojące problemy światowe, przyszłość gwiazd, nazwiska polityków, to wszystko pojawiło się w przeczuciach jasnowidza, który chętnie dzieli się swoimi wizjami z sympatykami. Faktowi powiedział, co myśli o przyszłości świata i Polski. Dla Tuska rok ten będzie przełomowy. W moim odczuciu 2019 rok to jest rok odejścia w cień Donalda Tuska w Unii Europejskiej. Koalicja opozycyjna w Polsce nie będzie miała miejsca dla Donalda Tuska. Zresztą Donald Tusk nie będzie kwapił się do polityki, powiedział Jackowski w rozmowie z dziennikiem. W ocenie mężczyzny mgliście wygląda także przyszłość samej Unii Europejskiej. Państwa, które są jej częścią, będą coraz częściej domagać się swoich praw. Instytucja będzie pokazywała, że jest silna, jednak możliwy jest kryzys po odejściu Wielkiej Brytanii. W ocenie Jackowskiego właśnie Brexit postawi na nogi Anglików. Ci mają chętniej korzystać z polityki socjalnej i iść w stronę komunizmu. Będzie niezależna, UE, przypis redakcji, a to będzie dla niej bardzo korzystne, ponieważ przyszłe lata będą socjalnie bardziej przypominały komunizm w UE, niż kapitalizm.
UE wplątała się w szereg decyzji z przeszłości, które ciążą na niej, jak chociażby sytuacja, bardzo niejasna, z uchodźcami, przyznał Jackowski. Ewentualne próby wyjaśnienia swoich racji i prośba o wsparcie członków Unii mogą wpływać na funkcjonowanie instytucji. Jeszcze to chyba nie jest ten czas, ale na pewno w Unii nie dzieje się dobrze politycznie i pewne państwa mają wobec tego obiekcje. W UE zobaczymy, że niektóre z państw będą bardzo walczyć o swoje, widząc, że UE budżetowo za bardzo się rozpływa, powiedział jasnowidz. Nie wiadomo jednak, czy ta wizja się sprawdzi. Od wielu miesięcy media zaznaczają, że Donald Tusk powinien wrócić do polskiej polityki i startować w wyborach prezydenckich. Te w 2020 roku. Być może polityk musi się jeszcze przed nimi przygotować.